Cześć, siemano wam wszystkim i witam was w następnym odcinku serii Anime dla Boomerów. Tym razem powiem wam o anime Aoki Densetsu Shoot z roku dziewięćdziesiątego trzeciego. Jest to pięćdziesięcioośmiodcinkowa seria od Toei Animation i opowiada ona o piłce nożnej. Także o czym jest fabuła? Mamy tutaj akurat legendarnego gracza Kubo Yoshiharu, który zachęcił swoją unikalną grą na pozycji pomocnika czy tam napastnika kilku nowych graczy, którzy doszli do jego szkolnej drużyny po prostu będąc młodszymi rocznikami, także są, Kubo jest dla nich senpaiem. No i mamy takich właśnie trzech graczy, którzy się przyjaźnili poprzednio i też grali w jednej drużynie. Jest to Tana-, Tanaka Toshihiko. Tanaka jest naszym głównym bohaterem. On jest akurat napastnikiem. Mamy także Kazuhiro Hiramatsu. On jest pomocnikiem i jego ojciec też grał kiedyś w piłkę nożną właśnie w szkole. No ale zachęca po prostu swojego syna, żeby on się stał lekarzem. No i mamy także Shiraishiego Kenjiego. Jest to taki gangster, którego kiedyś z rozgrywek wykluczono przez to, że się po prostu pobił z ludźmi przed meczem. Bo akurat japońska liga szkolna właśnie bardzo patrzy na to, jak się gracze zachowują między meczami i po prostu jeżeli ktoś tam popadnie w jakiekolwiek kłopoty, to po prostu mogą go zdyskwalifikować. No i mamy także ważną dla serii postać, jest to Endo Kazumi, jest to dziewczyna, koleżanka naszych trzech właśnie chłopaków. No i Endo jest zakochana w Tanace, jednakże powiedzmy, że Kazuhiro właśnie tą Endo najbardziej potrafi się dogadać, no i są w takim parazwiązku z Kazumi. Także o czym opowiada właśnie ten mecz? No mecz, no <laughs> jest to anime o piłce nożnej. Jest to, powiem, bardzo fajne anime, ponieważ no mecze się ogląda naprawdę z zapartym tchem. Chociaż no są takie klisze, że na przykład właśnie pierwszy sezon turniejowy chłopaki przerypią, a następny na przykład wygrają. Też warto właśnie dodać, że mamy tam trochę postaci, które dochodzą. Na przykład mamy pewnego Niemca, z którym właśnie grał Kubo, ponieważ Kubo w pewnym czasie mieszkał w Niemczech i tam grał w piłkę nożną. No i tamten Niemiec właśnie z Frankfurtu też właśnie będzie grał w tej lidze japońskiej, żeby dorwać chłopaków. No bo niestety Kubo w pewnym momencie nie będzie mógł grać. No ale jeżeli oglądaliście Tocza, którego wam kiedyś polecałem, to pewnie wiecie, dlaczego Kubo nie może grać. No i też Kubo jest referencją do pewnego piłkarza, któremu się stało praktycznie to samo. No i tutaj właśnie mamy dalsze losy właśnie tych chłopaków, gdzie oni się polepszają. No właśnie jedną z ważniejszych postaci właśnie jest dla tej serii Kubo, ponieważ Kubo właśnie jest takim mentorem Tanaki, przez to, że jest kapitanem drużyny, po prostu odkrywa w Tanace taki pełny potencjał, że po prostu przestawia Tanakę z prawonożnego gracza na lewonożnego gracza, gdyż widzi, że Tanaka ma mocniejszą lewą nogę i jego właśnie kopnięcia są zabójcze. Kazuhiro jest właśnie takim chłopakiem, który jest bardziej myślącym graczem, który myśli jak podać, opracowuje różne strategie. Też tam właśnie z ojcem ma pewien konflikt swój. Trochę o te właśnie racje, że jego ojciec chce go właśnie na tego lekarza wypromować. No i także mamy Kenjiego. To powiedzmy, no jest to chłopak gangster, no jeździ na motocyklu oraz jest zakochany w siostrze Toshikiko, z którą, z którą <laughs> też ma różne przygody, ponieważ jego siostra właśnie tego Tanaki jest starsza. No i właśnie no mamy tą Endo. Endo chodzi z tym Kazuhiro, jednakże jest zakochana w Tanace, o czym mówi pewnej nocy pod wpływem alkoholu i Tanaka trochę się nie domyślał, że właśnie się Endo się w nim zakochała, a później po prostu chce na nim wywrzeć jakąś presję, ponieważ taka Tanaka się staje bardzo popularny przez to, że gra w nogę, no i Endo staje się gwiazdą, po prostu idolką, że sprawia o zazdrość Tanakę. I tutaj akurat nie powiem, jak się ten wątek kończy, ale no powiedzmy tak, no na pewno nie jest źle, mogło być gorzej. Także mamy jeszcze poza tym film do serii, który jest takim trochę wtrąceniem, trochę zmianą fabuły po tym, jak właśnie Kubo już nie może grać i ten Niemiec troszeczkę właśnie z jego dawniejszych lat trochę zmienia fabułę, że ogólnie ten Niemiec nie przenosi się do Japonii jako uczeń, ale wraz z całą tam właśnie frankfurcką drużyną wyzywa szkołę Tanaki. Czy ja wam mogę polecić serię? No powiem, że naprawdę polecam serię. Powiem, jak ja nie lubię sportówek, to tutaj akurat dałem dziewiątkę i to taką pełną. No Mal jest taki troszeczkę bardziej dla tej serii gorszy, ponieważ no dają siedem czterdzieści na ten moment, także no są jakieś tam różnice, ale powiem, że naprawdę mi się to dobrze oglądało i gorąco polecam. No i widzimy się w następnym odcinku i nie zapomnijcie tam polajkować, dać suba i powiedzieć kolegom, że taki tam Wektor sobie nagrywał anime. Także do następnego, cześć!